Katarzyna Fortuna.
Jolanta Drużyńska.
Georgina Gryboś.
Razem prowadzimy program Dobre Książki w Radiu Kraków Kultura. Prezentujemy wszystkie rodzaje literackie. Jest proza, poezja i dramat i wszystkie gatunki literackie. Mnie bliska jest poezja, ale też wybieram autorki, autorów znanych i uznanych, ale ważni są również autorzy i autorki, którzy dopiero debiutują. Wybieram książki, które lubię i myślę, że mogą zainteresować też czytelników, bo w ogóle wybieramy książki, które są po prostu dobre, stąd tytuł Dobre Książki, a tytuł wymyśliła Jola Drużyńska.
W piątkowych Dobrych Książkach króluje historia, historia w wymiarze ogólnym, która prezentuje zdarzenia, wydarzenia, postaci związane z różnymi regionami świata, ale także historia dotycząca dziejów Polski, regionu czy naszego miasta.
A ja po prostu kocham czytać. W związku z tym cały czas bardzo trudno mi się zdecydować, co jest moim wiodącym zainteresowaniem, chociaż moje serce czytelnicze zawsze najmocniej bije do literatury przeznaczonej dla tych niedorosłych, którzy dopiero wchodzą w piękne, magiczne światy i cieszę się, że ja też im czasem ulegam.
Paulina Rzymanek Razem od 6 lat prowadzimy podcast literacki Już tłumaczę, w którym rozmawiamy o książkach.
i Ela Janota.
Ten podcast narodził się z potrzeby rozmowy. Rozmawiamy ze sobą już od wielu lat i w pewnym momencie postanowiłyśmy przenieść tę konwersację o książkach i literaturze do internetu.
Ta forma jest dla nas bardzo ważna, ponieważ dzięki jej rozmowie docieramy często w niespodziewane rejony literackich poszukiwań.
Bardzo nas cieszy, że nasza działalność przeniosła się także poza internet i poza głośniki i słuchawki. Mamy okazję spotykać się z czytelniczkami i czytelnikami w różnych miejscach podczas warsztatów, na spotkaniach autorskich, panelach dyskusyjnych, co niezmiernie nas cieszy.
Warto też wspomnieć, że nasz podcast powstawał bardzo organicznie, od pomysłu do tego, czym jest teraz. Wszystkiego musiałyśmy nauczyć się same metodą prób i wielu błędów, dlatego tym bardziej cieszy nas ta nominacja, za którą bardzo serdecznie dziękujemy jury.
Nazywam się Agata Kasprolewicz, prowadzę podcast Raport o książkach, który ukazuje się w każdy poniedziałek po godzinie 17. O książkach, o literaturze opowiadam tak naprawdę od niedawna, bo przez większość mojego zawodowego życia zajmowałam się zagranicą. Byłam przede wszystkim reporterką, która opowiada o świecie, ale dla mnie książki, literatura faktu, literatura piękna, powieści, te nowe i te stare, liczące dekady, a nawet stulecia, poezja, dramaty. Cała ta literatura jest częścią tej samej opowieści, bo uważam, że to właśnie literatura dotyka i odsłania takie przestrzenie rzeczywistości, które umykają nawet najlepszym badaczom, naukowcom, analitykom, historykom.
I w taki właśnie sposób staram się opowiadać o literaturze w raporcie o książkach. Literatura zawsze była ważna, ale mam wrażenie, że w tych czasach jest ważna szczególnie, bo czytanie to jest wspaniałe ćwiczenie empatii.